Cześć, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kilka naszych samochodów. Jedne auta wyjeżdżają, drugie wjeżdżają. Codziennie mamy jakąś nową dostawę. Zacznijmy od tego Forda Focusa w wersji Titanium z 2011 roku z silnikiem 1.6, benzyna 150 koni. To auto możecie mieć dzisiaj za 16 800. Następne auto Audi A7 z 2010 roku, 3.0 benzyna, zrobione na 430 koni, czyli już ma moc, przejechane 270 tysięcy i to auto możecie mieć za 65 tysięcy złotych. Kolejna nasza propozycja, nieśmiertelne 2.0 TDI w automacie Seat Leon z 14 roku z przebiegiem 150 tysięcy za 35 tysięcy złotych. Kolejny samochód Ford Kuga z napędem na 4, 2009 rok z przebiegiem 270 tysięcy kilometrów za 22 800 złotych. Tutaj mamy bardzo fajną propozycję Insignia w automacie z polskiego salonu, 100% bezwypadkowy samochód, 2016 rok, 1.6 diesel, przejechane 150 tysięcy kilometrów za 31 500 zł. Kolejna propozycja w kombi, Volkswagen Golf 1.6 diesel, przejechane 216 tysięcy kilometrów z 2014 roku, bardzo fajna wersja z aktywnym tempomatem za 28 900 zł. I tutaj perełeczka, niespotykany samochód nietuzinkowy, Volkswagen Jetta z silnikiem 2.0, 200 koni mechanicznych, przejechane niecałe 200 tysięcy kilometrów i to auto mamy za 25 tysięcy złotych. Coś do miasta w automacie, często pytacie jakieś samochody. Mamy Mini Countrymana w automacie z polskiego salonu za 28 800, 1.6 benzyna. Kolejna propozycja, Opel Insignia z 2018 roku, 2.0, 170 koni za 49 900. Auto naprawdę wypasione, head-up, skóry, wirtualny kokpit, bardzo bogata wyposażenie. Dwa komplety kół. A teraz auto robocze, jeżeli potrzebujesz przewieźć coś na budowę, mamy fajnego Forda Transita z 2015 roku. Auto jest bezwypadkowe, przebieg 250 tysięcy kilometrów. Możemy to oddać za 18 500 zł. Jest na to faktura. Tutaj mamy Skodę Yeti z 2011 roku, 1.6 nieśmiertelny diesel za 20 tysięcy złotych, chociaż to auto już ma wstępną rezerwację, jutro powinien pojawić się klient. Nissan Juke, fajne auto do miasta, niezawodny silnik 1.5 diesel, 110 koni, 207 tysięcy kilometrów przejechane, 2011 rok, oddamy to auto za 16 500. Nasza nowość przyjechała do nas dopiero wczoraj. Kia Sorento z instalacją gazową, auto z 2010 roku, a ma przejechane tylko 119 tysięcy kilometrów, auto z udokumentowanym przebiegiem, z instalacją gazową. Oddamy to za 20.